Dzisiaj spotkałem taką korwetę. Biała. Ciekawe, czy ma wymienione kierunkowskazy na pomarańczowe, ale wyglądają tutaj na czerwone, na bordowe właściwie, ale może w środku są żarówki pomarańczowe. I rejestracja z tyłu, co ciekawe, ledwie się mieści, ponieważ po bokach są takie tutaj lampy oświetlające amerykańską tablicę rejestracyjną, która jest węższa. No, gdybym na przykład ja miał taki samochód, to pewnie bym to oświetlenie usunął i jakoś na górze dorobił. No właśnie też ciekawe, jakby w razie na przykład policji mają prawo, myślę, zatrzymać samochód, ponieważ nieoświetlona jest tablica z góry. No to taki niuans, prawda? Kierunki tutaj też na czerwono. Ciekawe, jak teraz prawo to reguluje, bo dawniej to po prostu samochodu amerykańskiego w Polsce nie można było zarejestrować, bo miał czerwone właśnie kierunkowskazy. Ale fura jest na tyle fajna, że nie będziemy tutaj się czepiać. Też chciałbym kiedyś nagrać jakiś film o jakiejkolwiek korwecie. Jak ktoś ma, to proszę się do mnie odzywać. Mogę dojechać.